Cześć, witajcie, nie ma Grysiaka, jest Goździewski. Nie jestem dzisiaj w Paryżu, bo żółte kamizelki za mną. Ja zresztą też za chwilę e, żółtą kamizelkę będę e, wkładał. E, tylko EkoPatrol z Białych Błot i ruszamy w stronę Bydgoszczy, w stronę Błonia, sprzątać las. Zobaczymy, jakie tam śmieci wywalacie. I nie róbcie tego, nie wyrzucajcie śmieci do lasu, bo później taka ekipa, jak tam widzicie, musi się zebrać i musi to wszystko posprzątać. E, A jeżeli chcecie się zintegrować e, i poznać swoich sąsiadów, to zapraszamy do nas. E, Śledźcie e, kanał Ekopatrolu i śledźcie Grysiaka i Goździewskiego, tam będą wszystkie szczegóły, gdzie i kiedy taka następna akcja, można przyjść, wypić kawę, pogadać sobie z sąsiadami, zjeść fajne ciacho i zintegrować się. Ja idę dołączyć, pogadać sobie właśnie z ludźmi z Białych Błot. Wbijajcie.
Sektor drugi dalej w kierunku wzdłuż ulicy Chlebowej do ulicy Duńskiej.
Co tu się dzisiaj dzieje, może pan powie?
No dzisiaj sprzątanie naszej gminy. Inicjatywa oddolna mieszkańców, którzy zawiązali takie stowarzyszenie i w ramach stowarzyszenia powołali Ekopatrol, który właśnie dba o to, żeby nasze okolice, nasze obejście były w jak najlepszym stanie.
Czy w Białych Błotach jest PSZOK?
Jest, oczywiście, że jest. Także dzięki temu miejscu również możemy składować te wszystkie rzeczy, które w ramach gminnych akcji zostaną uzbierane.
I na jakiej ulicy się mieści, tak żeby tu mieszkańcy mogli, pewnie wiedzą, ale tak. Dla tych, którzy nie wiedzą, którzy wywożą te śmieci do lasu, żeby w końcu zmądrzeli i do tego PSZOK-a zaczęli jeździć.
Tak, PSZOK znajduje się przy ulicy Przemysłowej. Jego funkcjonowanie to głównie piątek, sobota, bo w, jakby w te dni najczęściej mieszkańcy prowadzą szereg takich prac remontowo-porządkowych, więc w te dni zapraszamy. Trzeba legitymować się tylko obywatelstwem zamieszkiwania na terenie, na terenie gminy i no, mieć potwierdzenie, że opłaca się regularnie opłaty za wywóz nieczystości.
Czy udało się panu wszystkich urzędników namówić na to, żeby dzisiaj poszli na taki spacer do lasu i pozbierali śmieci? Jest tutaj jak ekipa mocna z urzędu?
Tego jeszcze nie wiem, nie przyglądałem się, ale mam nadzieję, że za chwilę dołączą, mam nadzieję, że nas wesprą, tak.
Kto jest inicjatorem w ogóle takiej fajnej akcji?
No i jest tutaj sporo inicjatorów, dlatego może byśmy ich przywołali i wypowiedzieliby się na ten temat, przedstawiliby się z imienia i nazwiska, tak.
Dobrze, no to, no to wołamy w takim razie. E, słuchajcie, co wy macie za mapy?
To są mapy, które pozwolą nam łatwiej zapanować nad ekipami, które będą przydzielone do sprzątania określonych sektorów. Także zaznaczyliśmy tutaj sektory dla ułatwienia, żebyśmy wiedzieli, że nie wykonujemy podwójnej pracy.
Ja już przed chwilą z wójtem rozmawiałem, bo wiem, że macie też PSZOK-a w Białych Błotach. My mamy taki filmik z Grysiakiem, kiedyś pojechaliśmy moim dostawczakiem zawieźć e, gruz e, i śmieci takie z, poremontowe do PSZOK-a w Bydgoszczy. E, no zachęcamy, żeby ludzie wiedzieli, że można za darmo e, te śmieci do PSZOK-a wywieźć. Nie byłoby wtedy takiej potrzeby sprzątania lasu, gdyby wszyscy byli uświadomieni, że można te śmieci bezpłatnie zawieźć do PSZOK-a. Czy też e, mieszkańców informujecie o tym?
Oczywiście. Maciej jest specjalistą, sam wozi.
Ta edukacja, ta edukacja jest najistotniejsza, natomiast dziwi nas, dziwi nas e, fakt znajdowania przez nas w odległości pięćdziesięciu metrów od PSZOK-u dużych lodówek i sprzętów A G D. Jest to dla nas zupełnie niezrozumiałe, ponieważ każdy mieszkaniec, który pojawi się w PSZOK-u z odcinkiem zapłaty, może takie sprzęty bez problemu zutylizować i wszelkie maści odpady. E, I nie stanowi to w tym momencie żadnego problemu. Dlatego dziwią nas też te wszystkie wysypiska dzikie w lasach, które odkrywamy niemalże każdego dnia. No i jest to problem, z którym na pewno trzeba walczyć i staramy się to właśnie czynić za pomocą zmiany w świadomości mieszkańców.
Pytanie do Beaty, czy w takich oddolnych działaniach są granice, czy nie ma tych granic? Czy wy dochodzicie do granicy Bydgoszcz? O, tu już nie sprzątamy, tam leżą dwie opony, to już jest Bydgoszczy, tego już nie sprzątamy. Czy sprzątamy, ile śmieci zobaczymy?
No nie. Byliśmy ostatnio sprzątać y, Osową Górę z mieszkańcami. Dzisiaj byliśmy sprzątać y, rejon Miedzenia tu przy Błoniu. No, część mieszkańców przyjechała teraz do nas, więc wymieniamy się.
Czyli nie ma granic, sprzątamy ponad granicami wtedy.
Problem jest tylko w odbiorze śmieci. Wtedy się pojawiają granice, mamy mały problem z Urzędem Miasta, który nie chce się włączyć w zabieranie tych śmieci, ale Lasy Państwowe owszem zabierają i nasza gmina także te śmieci zabiera.
Ja miałem też kiedyś takie zdarzenie, sprzątaliśmy z Krzysztofem Drozdowskim cmentarz w Fordonie. No i ja się zaoferowałem, że moim dostawczakiem te wszystkie wory wywiozę do PSZOK-a, nie chcieli przyjąć. Także to jest też problem tutaj tych akcji, że później jest problem, co z tymi śmieciami zrobić.
W tej chwili jest problem w zakresie gospodarki odpadami duży, dlatego że w przetargach na wywóz nieczystości stałych od gminy czy od nadleśnictwa nie stają żadni oferenci w przetargach, więc taki problem mamy w tej chwili zarówno w gminie, jak i w nadleśnictwie. Także w tej chwili po prostu piętrzą się te hałdy zbieranych, uzbieranych przez nas śmieci w PSZOK-u. No i stanowi to duży problem. W tej chwili interwencyjnie są kontenery podstawiane, ale to są kontenery tysiącstulitrowe, które w zasadzie nie rozwiązują w żaden sposób problemu. No i powoli się ten PSZOK zapycha. Podobny problem ma, ma też nadleśnictwo, bo nawet jeśli chcieliby się zdeklarować, że chcą nam pomóc, no to jest przeszkoda postaci formalnej, czyli nie mają umów na to, a, te, a ci wykonawcy muszą być wyłonieni w przetargu, do którego z kolei nikt nie staje i mm, taki diabelski krąg się tworzy z tego.
Słuchajcie, wiecie co jest najciekawsze? Że w Myślęcinku w zoo nie ma w ogóle małp, nie? A w Białych Błotach, w lesie jest tyle małpek, że normalnie masakra. Ja już mam chyba piętnastą czy szesnastą małpkę wrzucam do wora. Także jak ktoś nie widział nigdy małpy, to zapraszamy na, na zbieranie małpek do lasu.
When I'm done, oh honey, though our friendship ceases from now on, on, if you can't say anything real nice, it's better not to talk at all, is my advice.
Cześć Marek, spotykamy się po raz kolejny, akcja zbierania Ekopatrol.
Cześć. Tak jest.
Powiedz mi, jak to się stało, że ty z Górzyskowa zawędrowałeś aż na Białe Błota?
Znaczy z, z Białymi Błotami w różnych akcjach uczestniczyliśmy, kurą stop, także to, to nie jest tak przy, przypadkiem. Ochrona środowiska jest bardzo, leży mi na sercu i jak gdyby wspólna, wspólne ratowanie środowiska i dbanie o środowiska powoduje to, że łączy wiele osób, wiele osób, które na co dzień by się nie spotkały, a tak się spotykamy, dbamy o nasze środowisko. Poza tym internet też łączy, także akcje można zobaczyć.
A szkoda, że nie ma na koniec jakiegoś ogniska, kiełbachy, coś takiego. Nie myślicie, żeby w następnych akcjach coś takiego zrobić? Może by więcej ludzi przyciągnęło.
Oczywiście jest to w zamyśle, oczywiście jest taka pogoda, jaka jest. Dzisiaj historyczne wydarzenie, połączyliśmy siły, nie, nie, nie tylko siły bydgoskie, ale i Białych Błot razem się spotkały i no, efekt jest. Trochę śmieci zebraliśmy, kalosze, opony w Bydgoszczy na sta- przy stacji P K P.
No ja ci powiem, że ja nazbierałem chyba szesnaście małpek.
No już, już tego nie liczę. Ja, ja przy dworcu znalazłem nawet całkiem niezłą łopatę, więc ciekawych rzeczy można fajnych się znaleźć. W zeszłym roku znaleźliśmy również tablice rejestracyjne samochodu, więc akcja poszła dalej. Być może był, był to śmieciciel, więc przy okazji możemy wspomóc organy porządkowe.
Czyli takie sprzątanie nie ma granic, czyli jak dochodzimy, idziemy z Bydgoszczy do granicy Białe Błota, to nie patrzymy, że, to jest, że ta opona leży po stronie Białych Błot, tylko też ją pozbieramy.
Nie, nie ma takiej, nie ma takich granic.
Ponad podziałami, nie ma granic. Planeta jest wszystkich taka sama.
Dokładnie, środowisko jest jedno i e, nawet jeżeli e, w danym miejscu będzie przesiąkało do wód gruntowych czy, czy do ziemi, to i tak w końcu skazi e, cały teren w koło, więc e, tym bardziej trzeba, e, jak widzimy, jakiś śmieć, jakieś e, składowisko. E, Może nie, nie każdy chce zbierać, nie każdy ma umiejętność, nie każdy jest wyposażony, więc może to zgłosić, może to zgłosić, obojętnie czy do Ekopatrolu, czy nawet do Stowarzyszenia Górzyskowo, czy do mnie bezpośrednio, a my później to po, pokierujemy dalej.
Pierwsza rzecz to nie wyrzucajcie do lasu śmieci, lodówek wielkogabarytowych. Można zawieźć to do PSZOK-a. U nas tu na filmie, jeszcze w komentarzu damy link do filmu, gdzie z Grysiakiem wywoziliśmy moim dostawczakiem do PSZOK-a wielkogabarytowe śmieci. Także jest podstawa, można oddać za darmo te śmieci, nie trzeba płacić za to, można oddać to do PSZOK-a. Informujemy o tym po raz już któryś, żeby ludzie nie wyrzucali opon do lasu, bo można je bezpłatnie oddać. E, tak jak wcześniej wspomnieliśmy, jak macie opony, jakieś duże rzeczy, lodówki stare, nie wywoźcie tego do lasu.
Stare kalosze też.
Można, tak, można to za darmo zawieźć do PSZOK-a. Tych PSZOK-ów w Bydgoszczy są trzy, na Inwalidów, na Jasinieckiej i na Osowej Górze, na ulicy bodajże Srebrnej. Także mamy trzy PSZOK-i w Bydgoszczy, za darmo można z dowodem osobistym oddać śmieci wielkogabarytowe. Także nie wyrzucajcie tego do lasu, nie będziemy musieli chodzić i tego sprzątać.
Poza tym raz w miesiącu przedmioty śmieci wielkogabarytowe są zbierane przez firmy do, do tego upoważnione i, i, i które są opłacane przez, przez mieszkańców danej gminy, czy Bydgoszczy, czy, czy Białych Błot. Raz w miesiącu, a poza tym raz w miesiącu są PSZOK-i i nie ma powodu, żeby wyrzucać śmieci do lasu, zatruwać środowisko, bo to coś tam wycieknie, coś tam się odczepi, a później będziemy chcieli pójść na, na grzyby i co znajdziemy? No.
No a co, my idziemy sprzątać dalej.
Idziemy sprzątać, bez granic.
Tak, i zapraszamy wszystkich, którzy chcieliby się przyłączyć do tego zbierania. Kiedy następna akcja, Marek?
Następne akcje są już dwudziestego ósmego marca na terenie Miedzynia, ale proszę śledzić Ekopatrol, Stowarzyszenie Górzyskowo, również informacje z, z Miedzynia i oczywiście was, nie?
I Grysiaka i Goździewskiego oglądajcie.
Tak, tamte akcje są. My jako stowarzyszenie gwarantujemy jakieś drobne upominki. Być może, jak się więcej nas zbierze, to co proponowałeś, to zawsze to, to myślimy cały czas. Jakieś ognisko, jakieś, jakieś spotkanie.
No to integruje też mieszkańców. Trzeba też powiedzieć, że w dzisiejszych czasach, w dobie elektroniki, wszyscy teraz siedzą przed komputerem. Ci właśnie, o właśnie o was mówię, co nas oglądacie. Trzeba ruszyć czasami tyłek, iść do lasu i posprzątać trochę, nie?
Iść, iść do lasu, uczestniczyć w życiu osiedlowym.
Pomóc środowisku.
Święto latawca niedługo się Zbliża.
Poznać sąsiada, wypić sobie piwko nawet, bezalkoholowe.
Tak, do, dokładnie. Także jest możliwości dużo, żeby nie siedzieć przed komputerem. Co trzeba wysiedzieć, to trzeba, ale jak jest naturalne, fajne środowisko, jak można z sąsiadami w gry zespołowe zagrać, wyjść na, na spacer, powdychać świeże powietrze, pod warunkiem, że nie, że nie będzie mniej śmieci, nie? Ale to też zależy nie tylko ode mnie, nie tylko od ciebie, ale od ciebie również.
Że oglądajcie nas, subskrybujcie nasz kanał, wbijajcie. Co chwilę jesteśmy w innym miejscu. Pozdrowienia. I pozdrowienia dla Grysiaka, którego dzisiaj nie ma z nami.
Oh, honey, though our friendship.
Pięknie. Tylko drugi musimy znaleźć, nawet jego rozmiar.